Czołem tenismaniacy! Czas pędzi jak meteor, a tenisowa karuzela wariacko się kręci. Świat sportu nie znosi próżni. Nie minął nawet tydzień od finałów Australian Open, a Polacy już grają Puchar Davisa z Uzbekistanem. Na razie z powodzeniem. Czas zatem na krótkie resume. Mamma mia! To Sineromania na cześć triumfatora wśród mężczyzn, triumfatora Australian Open oczywiście. Nowy, rudowłosy król Melbourne Park wygrał tegoroczny finał w cuglach, pokonując bezpaństwowca Miedwiediewa po epickim powrocie ze stanu zero dwa w setach. Brawo! Dodajmy, że w półfinale Janik utarł nosa dotychczasowemu królowi Melbourne Park Djokoviczowi. W tym roku aż do ćwierćfinału dotarł nasz Hubert Hurkacz. Tanio skóry nie sprzedał, bo odpadł po pięciosetówce z późniejszym finalistą Miedwiediewem. Na, na pocieszenie Hubert awansował na ósme miejsce A T P. Essa! Wśród pań przeciwniczki rozjechał białoruski czołg w postaci Terminatora Sabalenki. Finałowa przeciwniczka Chinka Qinwen Zheng poległa z Białorusinką gładko trzy sześć, dwa do sześciu. Naszym sercom zawód sprawiła ogromny, nie ukrywajmy, Iga Świątek, odpadając już w trzeciej rundzie. Odpadając z rewelacją turnieju nastoletnią Czeszką Lindą Noskową. Na usprawiedliwienie dodajmy fakt, że Iga jako jedynka W T A miała bardzo, bardzo pechowe losowanie i piekielnie trudne dwie pierwsze rundy, dwa pierwsze mecze z Sofią Kenin i Danielle Collins. Tym niemniej to naprawdę srogi zawód. W grze Polki zabrakło cierpliwości i regularności. Bardzo, bardzo szkoda, ale wiadomo, Iga szybko się poprawi. Największym wygranym z Polaków jest Janek Zieliński, który zdobył wielkoszlemowy tytuł Australian Open w kategorii mixta z Tajwanką Su-Wei Hsieh jako partnerką. Naprawdę, naprawdę szacun. Cyrk tenisowy jedzie dalej. Z Oceanii topowi gracze przenoszą się do Azji i walczą przed kolejną wielkoszlemową lewą w talii tych kart French Open, który startuje w sumie dopiero dwudziestego maja. A jak wiadomo, to koronny turniej naszej Igi.
Z ciekawostek odnotujmy fakt, że polska czempionka przegrała nie tylko na korcie, bo także yy, <laughs> w plebiscycie na sportowca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego na Mazowszu, yy, organizowanego przez Radio dla Ciebie, liderka rankingu W T A wtopiła z darterem, to takie rzutki do tarczy, Krzysztofem Ratajskim. Szok. Oczy szeroko otwarte. Naprawdę. Do zobaczenia na korcie.